Proszę Państwa, głównym bohaterem dzisiejszego odcinka nie będę ja, nie będzie miejscówka, a będzie moja dirtóweczka. Dirtóweczka, na której bikecheck musieliście troszkę poczekać, ale już za chwileczkę sobie o niej porozmawiamy, zważymy ją oczywiście, no i powiem, dlaczego musieliście tyle czekać. I dzień dobry, dzień dobry, witam oficjalnie na tym odcinku. Mamy krzesełko, mamy rower, jeszcze znajdziemy jakieś ustronne miejsce, które właściwie też już mamy, więc już wszystko jest, abym mógł przedstawić Wam moją tegoroczną maszynę. Dzisiaj zaczynam od gadania, a nie od jazdy, dlatego że mam nowe oponki, a padał deszcz, wszędzie jest błoto, by się pobrudziły, więc szkoda by było.
Kamery poszły, dźwięk w zapisie. Akcja.
No, czyli zaczynamy. Proszę Państwa, od ogółu do szczegółu mamy tutaj ramkę Octane One Zircus, bym powiedział, gdyby to nie była seryjna rama, bo jest to rama pochodząca z roweru Melt, czyli jest Octane One Melt w kolorze szarym, szaro-satynowym, półmatowym. Nie wiem, jak to się nazywa, ale bardzo mi się podoba. Tak mi się podobało, że postanowiłem, żeby amortyzator też był w takim kolorze. Lakier został dobrany pod kolor ramy, został profesjonalnie pomalowany moimi rękami, ale wyszło całkiem nieźle, więc jestem zadowolony. Oczywiście amortyzator klasycznie jest to RockShox Pike DJ, 100 mm skoku, z powietrza w nim. Zawsze pytacie, ile mam. Ja odpowiadam, że mam maksymalnie ile przewidział producent. Zerknijcie na swoich naklejkach, bo nie pamiętam, ile to było, ale generalnie jest twardo, bo lubię raczej jak się nie ugina wtedy, jak nie powinno się uginać. Co my w tym rowerze mamy dalej? Dalej mamy kółeczka. I tutaj nie ma większego zaskoczenia, ponieważ zarówno z tyłu, jak i z przodu mamy Enigmy od NS-a, opony Kenda SBF w wersji Pro, czyli jest to Kevlar 26 razy 210. Sprawdza się znakomicie, jeżdżę na tym secie już od lat. Piasty to NS rotarki, z tyłu rotarka 10 zębów, z przodu rotarka prehistoryczna bez mocowania tarczy, zwróćcie uwagę. No i będzie u mnie tak długo, no jak długo będzie działała. I co, kółeczka mielibyśmy całe poza dętkami, proszę Państwa. Klasyczne pomarańczowe wentylki Tubolito z tyłu, z przodu pomarańczowa dętka, zwróćcie uwagę, z czarnym wentylkiem, bo to jest wersja Tubolito z odkręcanym wentylem, którą na razie sobie testuję z przodu, jest parę gram lżejsza. Jak się sprawdzi z przodu, wyląduje również z tyłu. Ale jeszcze w temacie dętek to Kasper, chciałbyś taką dętkę? No wy pewnie też. Idzie. <laughs> Dobra, krótko, z kodem PANPAWEL20 na stronie Tubolito macie 20% zniżki na calutki asortyment, także śmiało zamawiajcie denteczek ile wlezie, bo tak tanio wiecznie nie będzie. Bez polskich znaków, żeby mi było to jasne i później nie było lamentowania, panie Pawle, bo kodzik nie działa, bo kodzik działa bez polskich znaków. Pan Paweł 20, wpisujecie 20% na cały asortyment. Miłych zakupów, zamykam temat, wracamy do bike checku. Mamy tutaj hamulec w chromie Magura MT8 Pro zacisk, tarcza Hayesa 160 mm, dość gruba, wcale nie taka lekka, ale Ropa z m-bike'u powiedział, że jej nie zajadę, więc miejmy nadzieję, że tak będzie. Jedziemy po przewodzie do samej góry, do kokpitu. Mamy tutaj klameczkę od SRAMa, SRAM DB8, czyli jedyna klameczka od SRAMa na olej mineralny. Dzwoni mi telefon. Co się dzieje? Pani operator, nie ma czasu, przepraszam, albo Halo, halo, co tam? Nie wiem, kiedy będę w domu, bo nagrywam bikecheck. Jaka awaria? Proszę Państwa, mała awaria, ale są rzeczy ważne i ważniejsze, więc wracamy do bike checku. O klamce już powiedziałem. Tutaj jeszcze mam takie zawiniątko, się pytacie czasami, co to jest takie grube na klamce. To jest gąbka, proszę Państwa, owinięta taśmą, aby uniknąć sobie przycinania palca, bo wcale to nie jest takie miłe, jak się sobie to kilka razy z rzędu, więc brzydko wygląda, ale działa i nie boli, także to najważniejsze. A między klamką a zaciskiem mamy jeszcze rotor, który już doskonale ze mną kojarzycie. Jestem z niego naprawdę zadowolony, spełnia swoje zadanie, kręci się jak trzeba, od czasu do czasu trzeba przeserwisować i w sumie większych problemów nie sprawia, więc jest ok. Układ hamulcowy omówiony, więc przechodzimy do kierownicy i do mostka. Kierownica NS License Carbon 35 mm średnicy, do tego mostek Hope'a 35 mm długości. Mam go w tym rowerze, jak i w moim drugim skocznym rowerze, czyli w Brapie, i tu i tam działa dobrze. A jeszcze gripy tutaj mamy, gripy Odi. I dlatego Odi, a nie Holdfasty od NS-a, bo akurat takie wisiały w M-Bike'u, więc takie sam chciałem, czyste, schludne gripy, więc oto tak wylądowały w moim rowerze. Nie wiem, ile tutaj będą, bo jakoś tak się dziwnie lepią, ale może się przyzwyczaję. I to tyle mamy tutaj do trzymania. A propos trzymania, to mamy jeszcze siodełko. Mamy siodełko, którym się bardzo jaram, że jest w moim rowerze. Jest to siodełko The Rise, czyli kanadyjskiej ekipy, ale nie musicie się martwić, że siodełko będzie szło do Was z Kanady, jeśli chcielibyście zamówić z ich sklepu, ponieważ mają magazyn w Austrii. Siodełko w 3 dni dochodzi do Was do domu, także śmiało zamawiajcie, bo naprawdę jest fajne, jestem z niego mega zadowolony. I już mamy prawie całość, czyli przyszła pora, abyście poznali głównego winowajcę tego całego bikecheckowego opóźnienia. I jest on tutaj. Jest to tytanowa korba Cane Creeka, na którą musiałem bardzo długo czekać. 165 mm długości, ultra lekka i ultra droga. Oprócz tego mamy tutaj łańcuch Octane One czarny, do tego pedał Octane One Tip Top, zębatka czarna, Garbaruk 30 zębów, proszę Państwa, 30 na 10, 3-0, przełożenie jest dość ciężko, ale więcej jeżdżę na hopkach, gdzie brakuje prędkości, niż na parku, gdzie się robi jakieś tapiki, czy się rusza z miejsca, więc takie przełożenie na razie u mnie się spisuje znakomicie, zobaczymy, jak będzie na zimę. A teraz koniec tego bikecheckowego gadania, bo słonko coraz niżej, a trzeba pojeździć, ale przyszła teraz pora na coś, na co wszyscy czekacie, czyli aby sięgnąć po Tigerka, zrobić łyk Tigerka, a później sięgnąć po wagę i zważyć rower, bo jestem bardzo ciekawy, ile finalnie wyszło. Nie ukrywam, są jakieś oczekiwania, mam nadzieję, że będę zadowolony, ale widzicie, jeszcze nie pojeździłem, a już tu się zebrało błoto, także będzie już troszkę rzutowało na wagę. Zmierzamy w kierunku on-offa i tutaj zawiesimy sobie wagę. Wagę, którą doskonale możecie kojarzyć z filmu z najlżejszym, ultra lekkim rowerem dirtowym na moim kanale. Wieszamy wagę, jest wyzerowana M-bike'owa waga 00. Wieszam rower. Ja widzę, wy nie widzicie.
I mamy wynik, proszę Państwa, pomimo tego błota, naprawdę zadowalający. Także ja teraz idę jeździć, a do tego klipu wrócimy, jak skończę jeździć, więc ciemność, widzowie, zapadła ciemność, słonko gdzieś tam znikło, ale zdjęcia roweru były dzisiaj ważniejsze niż jazda, ale liczę na to, że jeszcze sobie tego on-offa skoczę ze dwa razy, może na nim coś streetowo-parkowo przydżibujemy sobie. Tam jest miękko przed hipkiem, ale może coś się jeszcze uda, kask jest, rękawiczki i to nowe rękawiczki z tej okazji ubiorę. Co? I 2-3 strzały z jazdy i wracamy do ważenia. Ty, Adam, a jaka była prędkość na tego on-offa w ogóle?
Korba przed bandą i lekka korba po.
Nie no, na pewno bez korby.
Taka całkiem korbiasta ta korba, jak na bez korby.
No dobra, dobra. Bo miękko jest, błoto jest, widzowie, normalnie działa bez korby. I ciemno już przed oczami, więc dziabniemy od razu triczka tu i triczka tam.
A jakby tak po tym noli to dwa zamiast jednego.
Na tym ale jest czas, jest czas. No czas jest, znaczy nie ma czasu, ale czas był. No nieważne, no dobra. Dobra widzowie, myślę, że tym oto miłym akcentem po zachodzie słońca na jazdę jeszcze tutaj przyjdzie pora i teraz wracamy się do klipu z ważenia. Chodź już teraz tu, Adam, skończyłem jeździć i mamy tu 9,93, proszę Państwa, czyli jest poniżej dychy pomimo tego błota. Dzięki korbie tak naprawdę, bo gdybym nie zmienił korby, to bym tego wyniku nie osiągnął. Ja się cieszę, jakby nie ma to żadnego praktycznego znaczenia, ale nigdy nie miałem roweru poniżej dychy, w końcu mam, więc naprawdę się cieszę. Cieszę się również, że dotrwaliście do tego momentu. Pamiętajcie o kodzie PANPAWEL20 na cały asortyment na Tubolito, o tym, że siodełka The Rise idą z Austrii, o tym, że pięknie polakierowałem amortyzator i o tym, że widzimy się w kolejnym odcinku.